Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie moi drodzy, w kolejnym odcineczku z przeglądu growej prasy. <clears throat> Dzisiaj troszeczkę spóźniony odcinek, gdyż PSX Extreme ukazał się pod koniec zeszłego miesiąca, ale jakoś nie miałem okazji kupić tej gazety, więc dopiero nabyłem ją w maju, grubo po premierze. Oczywiście gazeta jest dedykowana na maj, <clears throat> więc ze spóźnieniem dzisiaj sobie zaprezentujemy właśnie tą gazetkę. No więc jak widzimy na pierwszej stronie motyw przewodni gry Days Gone. Poczytajmy ogólnie, co tu ciekawego w tym numerze możemy znaleźć. Google Stadia, granie w chmurze zastąpi konsolę. Pierwsze szczegóły odnośnie PlayStation 5. Duke Nukem upadły książę gier, to pewnie będzie w retro. Recenzja Days Gone. Recenzja historii serii Mortal Kombat oraz Mortal Kombat 11. Inwazja zombie, ewolucja żywych trupów. Dodatkowo gogle VR od Nintendo. Później mamy Burzymy czwartą ścianę, czeskie gry, broń palna, rzeczywistość a gry wideo, Goods Trigger. Maj 2019, 261 numer, cena bez zmian 9,99. Ok, moi drodzy, przechodzimy dalej. Pierwsza strona. Może sobie przesuniemy troszeczkę te świecidełka. Tak dodałem, żeby ładnie wyglądało. Ok. Tu nic ciekawego nie mamy na pierwszej stronie. Oczywiście te ciekawsze jakieś tam artykuły w skrócie wam będę starał się pokazać, żeby nie było. Co tu mamy ciekawego? World Z. Może jeszcze to troszeczkę przesuniemy. Chciałbym tutaj złapać dobrze w kadrze telefonu to wszystko. Ok. <clears throat> PlayStation 5 oficjalnie. Bardzo, bardzo długi artykuł. Okropnie długi artykuł. Jest też Nemesis, krótka wzmianka o tym, że gra jest stworzona przez inne studio. Premiera 2020 rok, więc w przyszłym roku ogólnie. Bardzo dobra informacja, bardzo dobra wiadomość. Lecimy dalej, moi drodzy, lecimy dalej.
Torchlight 2, Pixel Heaven 2019, Retro Konsola, automaty arcade, flipery, konkursy, turnieje, pokazy, wykłady, goście specjalni. Warszawa. 17 do 19 maja. Szkoda, że w Warszawie kawał drogi. Bym się wybrał może z ciekawości, ale niestety za daleko dla mnie, brak transportu, brak czasu. Dalej. Dalej, dalej, moi drodzy, bo tu nic ciekawego nie ma. Plough Tail in Cons 7+, jakaś tam ocena wstępna. Nintendo Labo, te całe zestawy takich. Znaczy to jest fenomen, bo to jest zwykła tektura, którą składasz, a kosztuje trochę kasy i wszyscy się tym jarają. Granie w chmurze. Nowa konsola też od Google'a, Google chyba, tak się to nazywało. YouTube ma być podstawową platformą promocji i rozpowszechniania Stadii. Stadia to chyba to jest ta nowa platforma od nich, którą oni tam zapowiedzieli. Szczerze powiedziawszy, cholera wie, co z tego tak naprawdę wyjdzie. Także dalej, dalej. Dalej, dalej. To wszystko oczywiście artykuł o tej całej chmurze. Więc gdyby ktoś chciał, to może sobie tam po prostu poczytać, gdzie by to dać, żeby to ładnie wyglądało. Sobie to przestawię, może tak. <clears throat> Broń palna, gry kontra rzeczywistość. To mamy taki tutaj ciekawy artykuł. Sobie mogą fani pukaweczek poczytać troszeczkę. Lecim dalej na Szczecin i dochodzimy już powolutku do tego, co lubimy najbardziej, czyli do recenzji gier. Na pierwszy rzut, moi drodzy, idzie Days Gone. Days Gone od Bend Studio. Gra, która zbiera mieszaną oceny. Jest bardzo duża rozrzutność między 7 a 8. Jest to ogólnie średniak na pewno. Nie jest to ten średniak z dolnej półki, średniak z górnej półki, ale nie zasługuje na pewno na mega miano super dobrej gry ekskluzywnej na konsolę Sony. Nie jest źle, nie jest też mega dobrze, ale na pewno wydaje mi się, że gra pewnie też troszeczkę ma zaniżone pewne oceny od niektórych graczy. No nie oszukujmy się, Sony też rozpieszczało graczy ostatnimi laty dobrymi tytułami. Horizon Zero Dawn, God of War, Spider-Man. To są, wiecie, gierki, które były dobre. No może Spider-Man nie wiem, czy był dobry, bo niektórzy też gadają, że nudne jak flaki z olejem, ale na pewno najlepszy Spider-Man ze wszystkich Spider-Manów, który pojawił się na przestrzeni tych kilkunastu lat. Rzućmy sobie okiem tutaj na zestawienie tych ocen. Złapiemy sobie troszeczkę ostrości. Na plusy design świata i jego detale, gra aktorska, klimat, stealth, hordy. Na minus historia traci impet, decyzje designerskie i fabularne, błędy techniczne, słaba optymalizacja. Oczywiście błędy techniczne, słabą optymalizację to wszystko pewnie połatają, naprawią. Ocena 8 minus, 8 na szynach właściwie. Więc oni to na pewno połatają, naprawią, zrobią. Więc nie jest kuźwa źle, nie? Z tym wszystkim. No ale tak jak mówiłem, no gra na pewno nie jest, kurde, gra na pewno nie jest idealna i troszeczkę jej tam brakuje do tej perfekcji. No zobaczymy. Ja na razie nie kupuję Days Gone, znaczy w maju, teraz w maju planuję go kupić, ale jeszcze się to oczywiście okaże. Konkurs Days Gone, bardzo fajne, fajne grafiki, warto je zaprezentować. Już tutaj ludzie te grafiki tworzyli, więc różnego rodzaju graficzki tutaj są. Nie wiem, może to nie chcę im się teraz zoomować tak bardzo, ale możecie rzucić okiem, jak się to ogólnie prezentuje. Teraz chyba ostrość dopiero złapało jakąkolwiek. Także całkiem, całkiem przyzwoicie się to prezentuje. Fajne grafiki. W sumie dla mnie to wszystkie są fajne. Nawet by to super wyglądało na taki duży plakat w pokoju. To by było zajebiste. Ewolucja zombie, moi drodzy. To też może być dosyć ciekawy artykuł. Jeszcze nie czytałem, ale myślę, że na jakimś posiedzeniu klopowym sobie poczytam. Więc tu macie pokrótce przedstawione ewolucję tych zombiaków na przestrzeni gier. Także ktoś będzie chciał, to sobie na pewno poczyta. World War Z. World War Z zebrało, widzę, dosyć słabą ocenę. The Walking Dead The Final Season też tej oceny nie ma zbyt mocnej. Rzućmy okiem na World War Z. Czy ta gra... Co to jest w ogóle za tytuł? Uwaga, muszę tutaj wyzoomować. Zoomik jest. Chmary zombiaków robią piorunujące wrażenie. To jest na plus. Minus. Wtórność, brak bossów, słabe wykonanie, interfejs. To są z World War Z. A rzućmy okiem na Rzućmy okiem na, słuchajcie, The Walking Dead. Czy to się jakoś wyzumuje? Plusy. Więź z Clementine, wychowanie AJ'a, bardziej urozmaicona rozgrywka. To są plusy. Minus. Wciąż te same sztuczki, brak poczucia długofalowych konsekwencji. Właściwie to The Walking Dead miało w ogóle się tam gdzieś nie pokazać, bo oni mieli duże problemy z wydaniem tego tytułu. Studio tam bankrutowało, czy mieli je zamykać, więc szczerze powiedziawszy jest cudem, że udało się i wydali ten tytuł. Aczkolwiek ja niestety swoją przygodę z Walking Dead grą skończyłem chyba po pierwszym tytule. Troszeczkę tam też na YouTubie oglądałem. Trupy wiecznie żywe. Tu mamy kolejne jakieś artykuły odnośnie truposzczałów. Nintendo Labo, Toy-Con 04 VR Kit. No i tutaj już mamy właśnie te zabawki z dykty, jak ja to mówię, z jakichś tam, rozumiecie, kartonów, wycinanie jakichś tam rzeczy różnych i tak dalej, i tak dalej. A może i to fajna zabawa, ale oczywiście nie dla mnie. Face Agent, Super Dragon Ball Heroes World Mission, Burza Ognia, update do Battlefield 5. Nic ciekawego, Xeno Race, Bridge Strike, Dangerous Driving, to są jakieś chyba już indory tutaj wrzucone. Episode Ardyn, Generation Zero, co tu jeszcze jest ciekawego? Phoenix Wright, Operation, to co? No, to wszystko jakieś indory, szkoda czasu. God's Trigger, to cholera wie, co to jest w ogóle, ten God's Trigger, to co to kuźwa jest ta giera? Goddammit, I don't know. Dalej, kanapowe granie. Kanapowe granie, moi drodzy. Prenumerata PSX Extreme. Zawsze się zastanawiam nad kupnem tej prenumeraty, nigdy nie kupuję. O, to jest ciekawe. Rewizja. Gran Turismo Sport. Oni na nowo odpalili sobie Gran Turismo Sport po upływie pewnego czasu i ocenili na nowo i jest zwyżka. Słuchajcie, jest zwyżka, dlatego że, już wam tutaj pokazuję, wcześniejsza ocena Gran Turismo Sport była z 18 października 2017 roku i to był PE 243, była ocena 7 minus.
I teraz po tej rewizji ocena zrewidowana, ocena 8+, czyli zdecydowanie podskoczyła ocena Gran Turismo Sport. I ja szczerze powiedziawszy to potwierdzam, no bo ja też bazowałem na opinii Rufosława Lagerasa, Rufi Lager. I zanim kupowałem Gran Turismo Sport, pytałem się Rufiego, mówię: Rufi, słuchaj, jak tam ten Gran Turismo Sport? No, zmieniło się to i to, dodali to i to, dodali kampanię single, dodali samochody i ja na podstawie tego, tej opinii zakupiłem i rzeczywiście w chwili obecnej warto kupić sobie Gran Turismo Sport i pojeździć, bo naprawdę zawartość tej gry jest już wystarczająca. Jest nawet dużo większa niż cena w ogóle samej gry, bo grę można kupić też już chyba za jakieś, nie wiem, 70 zł, no strzelam, ale tak podejrzewam, że 7 dych, 80 zł na pewno więcej te Gran Turismo Sport nie kosztuje, a uwierzcie mi, że zabawy jest sporo na tym tytule. Idziemy dalej. Felietony, to chyba nas tutaj za bardzo nie interesuje. No, cały czas ten streamowanie, przyszłość konsol, Stadia, Doki, Doki, Doki Metal Club, gdy największym bossem jest sama gra. To może być też dosyć ciekawy artykuł, można sobie poczytać. Retro, moi drodzy, retro. Retro z retro. Na retro niestety dosyć mało tutaj zostawiają miejsca ogólnie, ale jest temat numeru Duke Nukem, Duke Nukem, Duke Nukem. Różnie to jest wypowiadane. Ja mówię Duke Nukem, Duke Nukem, Duke Nukem. Niektórzy właśnie mówią Duke Nukem. Nie wiem, I don't fucking idea why. W każdym razie na strefie retro jest Duke Nukem. Można sobie poczytać cycki, dupy i te sprawy, dzikie świnie. Tak jest, proszę bardzo, bliźniaczki, oh yeah. Sprośne rzeczy, także to można sobie poczytać. I co, lecimy dalej. To właściwie już jest końcówka gazety. Standardową recenzję. Recenzja Batman Metal Mroczne Dni, tom pierwszy. Mamy też kino. No tak, wiecie, no, tu już końcóweczka, nic ciekawego, po prostu listy miesiąca. HC Room, pamiętam kiedyś HC Roomy to było w ogóle na samą stronę. Był też debil miesiąca, taka rubryka była, że dostawali list taki debilny i to się nazywało debil miesiąca. Już tego nie ma, już tego nie praktykują. I moi drodzy, przechodzimy do końca. Na końcu tak jakby taka osobna, widzicie, osobna jakby okładka, jeżeli chodzi o właśnie PSX Extreme z Mortal Kombat 11, recenzja oraz historia serii, więc to sobie odpalamy w ten sposób do góry. Już tak było robione ostatnio, na przykład z serią chyba Colina. I tutaj mamy różne ciekawostki odnośnie pierwszych Mortal Kombat. Także ja myślę, że to jest też bardzo, bardzo dobry artykuł. Proszę bardzo. I tu gra numeru Mortal Kombat 11 do przeczytania łącznie z oceną. Ja Wam tutaj tą ocenę oczywiście zaprezentuję. Przeczytajmy sobie plusy i minusy tego tytułu. Na plusy system walki, oprawa, mnóstwo zawartości, fan service. No ta zawartość niestety jest uzależniona od internetu, co jest moim zdaniem idiotyczne. Na minus debiutanci, czyli nowi zawodnicy, brak stage fatality, dla niektórych grind. No, nawet takie dosyć celne do uwagi. No i ocena 9. Celne uwagi PSX Extreme odnośnie tego, co tutaj się dzieje w tej grze. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten numer PSX Extreme na maj. Jeżeli ktoś się zaciekawił tym numerem, no to oczywiście leci do kiosku i kupuje i sobie czyta tam wybrane zawartość. Ja tak jak zauważyliście, nie pokazuję Wam całej treści na każdej ze stron, tylko pokazuję Wam bardzo ogólnikowo zawartość tego czasopisma po to, żebyście sobie mogli sami ocenić, czy chcecie go kupić i poczytać. Jedyne co, to czasem właśnie zarzucam Wam tam ocenę recenzji, plusy i minusy. Natomiast tak jak mówiłem, jeżeli ktoś chce w pełni poczytać to czasopismo, to musi sobie je po prostu nabyć. Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek z growej prasy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko, na razie, hej, hej, papa. Pa.